Anzor Azhiev, czekaliśmy, <laughs> czekaliśmy, czekaliśmy na ten pojedynek, czekaliśmy, no i szybko się zaczął i szybko się skończył. Powiedz, jesteś bardzo rozczarowany, czy tylko trochę rozczarowany, że to tak się wszystko potoczyło?
Nie będę mówił, że jestem bardzo rozczarowany. No, każdy wie, że jestem rozczarowany, że nie myślałem, że to skończy tak no contem. Tyle, tyle czasu potraciłem na tego, na przygotowanie, tyle wszystkiego i nagle, nagle to wyszło tak, że był taki wielki wypadek i jeszcze względem z tego, że ja uderzyłem go głową. I był tak przygotowany jak nigdzie w życiu, że miał takie, byłem w takiej formie i przyjechałem tutaj wygrać. To jest po pierwsze, po drugie, że szkoda, szkoda mnie przeciwnika też, nie wiem, jeszcze nie wiadomo, to mówią, że jest złamany nos. I tak wyszło, że wiesz, to każdy wie, że niechcący to było, ale niestety, niestety nie mogliśmy pokazać już fajne, fajne, fajne walki.
No właśnie, powiedz, rzeczywiście w tym momencie, kiedy to wszystko się stało, czułeś, miałeś takie wrażenie, że uderzasz go rzeczywiście tą głową, czy to, czy to wszystko jakoś tak się nagle wydarzyło, że, <laughs> że nawet nie zwróciłeś na to uwagi?
No nie, to każdy wie, że no jak można w tym sporcie uderzać gołem. To, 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 to ja, ja już powiem tak, że to jest sport. I ja szanuję każdego swojego przeciwnika i po walce my wychodzimy, przed, przed walką wychodzimy i walczymy, a po walce już wychodzimy, to jesteśmy kolegami. Każdy, każdy zna, ja znam Sowińskiego bardzo dobrze, razem walczyliśmy na K S W. I to nie jest tak, że, że ja specjalnie uderzymy go, albo to taki ch- chciały go tam, nie wiem, skontyzować. To, to, to wyszło tak niestety, że i każdy wie, że ja nie miałem tam takich problem, żeby go uderzyć w głowę, że nie przegrywałem, że nic to było. To był początek walki i no niestety wyszło tak.
Mówisz, że szkoda, szkoda tych przygotowań i szkoda trochę tego, bo po poprzedniej walce zakończonej bardzo efektownie, no też wszyscy oczekiwali, że tutaj w tym pojedynku znów troszkę fajerwerków zobaczymy, trochę takiego rzeczywiście jakiegoś bardzo fajnego, ciekawego M M A, nawet niektórzy się zastanawiali, kiedy jakiś super punch w twoim wykonaniu, Superman punch czy coś takiego. Powiedz mi, jak, jeśli chodzi o te twoje przygotowania o ten czas, szykowałeś coś specjalnego na Artura Sowińskiego, czy na razie nie chcesz o tym mówić, bo będziecie pewnie jeszcze ze sobą rywalizowali?
Ja powiem tak, że każdy, każdy zawodnik dla przeciwnika coś, coś tam szykuje, wiesz. <laughs> Jest, była taktyka, ale nie chciałbym tego mówić tutaj, co, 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 to, ale kto wie, może rewanż będzie. I no powiem, że tak, że przygotowałem się na, i na parter, i na stójkę, na wszystko. Że ja mam tak, że jaki plan na walkę nie było, bo to, to wychodzisz na ring i coś, coś innego tam się dzieje, że Nie jest tak, że masz, masz plan, masz taktykę i wychodzisz i wygrywasz z tym taktykę. Nie, nigdzie tak nie wychodzi. Walczysz tak, jak cię przeciwnik daje. To jest tak, że przygotowałem się, byłem bardzo dobrze przygotowany na stójkę, na parter i tyle.
Czy już rozmawiałeś, ewentualnie już coś wiesz, jeśli chodzi o twoje dalsze możliwości występu na gali K S W? Już coś wspominano o tym zaraz po tym pojedynku tutaj w Łodzi, czy jeszcze na razie, na razie nie ma żadnych konkretnych planów?
Na razie konkretnych planów nie mam, poczekamy, zobaczymy. No, każdy, każdy wie, że chciałby następny K S W zawalczyć, ale nie wiadomo jeszcze. Poczekamy, dowiemy się.
Cóż, no to w takim razie lekko współczujemy, że tak to wszystko wyszło, a poza tym życzymy powodzenia w następnych pojedynkach i dziękuję bardzo.